Witam, witam moich wszystkich pięknych widzów. Zapraszam Was na trzeci odcinek roboty z Mercedesem. Teraz Wam szybko pokażę, co żeśmy zrobili w ostatnim odcinku i jaki jest plan na dzisiaj. Więc w ostatnim odcinku żeśmy na te progi tutaj wspawali oto te ramy właśnie. I one są dobrze dospawane do zdrowego na słupkach. Tutaj jest jeden, tutaj jest drugi, o, trzeci, czwarty do tego słupka, no i z tyłu tak samo. I teraz w tym momencie mamy dobry, zdrowy dół progu, żeby robić dalej. No więc spędziłem dzień i pół zrobiąc drugą stronę bez nagrywania i teraz Wam pokażę, jak to wygląda i będziemy robić właśnie tą stronę i pokażę Wam, jak ja to wszystko zrobiłem. Tutaj wiesz, trochę to dłużej zajęło, dlatego, bo musiałem trochę pomyśleć i tego, to zdecydowałem, że po prostu nagram, jak już będę wiedział, co robię i będzie szybciej wtedy. Dobra, tu macie drugi próg. Jak widzicie, wszystko jest ładnie zespawane, mocne jest. Tak to wygląda. Jest gotowe na szpachlówkę od spodu, żeśmy to tak zrobili. Też trzeba będzie to wyszpachlować trochę. Wszystko jest bardzo, bardzo mocne, bardzo ładnie zrobione. Pamiętajcie, że cały ten próg, wszystko było robione całkiem za darmo, czyli nic mnie to nie kosztowało. I to jest dla mnie najważniejsze. Zrobimy całego tego Mercedesa za $100. A jeżeli ktoś myśli, że o, to może zardzewieć, to tamto, na końcu samego odcinka Wam pokażę, jak zrobić, żeby to nigdy w życiu nie zardzewiało. Jest na to trik w Kanadzie, pokażę Wam. No i oczywiście już tu zacząłem trochę szpachlować, ale teraz zaczynamy drugą stronę. Zapraszam Was na trzeci odcinek roboty progów w moim Mercedesie.
No dobra, jedziemy dalej w szybkim tempie. No więc, jak widzicie, mocne to jest jak nie wiem. Nie ma po co marnować pieniędzy i czasu i to jakoś inaczej robić. Zajęło to szybko, takie coś, nic mnie to nie kosztowało, a wiesz, wycinanie wszystkiego od spodu to jednak by to zesłabiło, a tak to jest to wzmocnione od tego, co było na pewno, a wygląda super, będzie jeszcze zaszpachlowane i wiesz, pomalowane wszystko na czarno, to będzie bardzo, bardzo dobrze. Okej, robimy dalej.
No dobra, więc wyglądam, jakbym pracował w McDonaldzie. No jak widzicie, to zaczyna naprawdę już kształt brać, ale jak się tak przyjrzy człowiek, o takie coś, nie? Jak się tym chodzi, to tu jest po prostu dołek. To nie ma co tutaj trzeć, żeby do tego dojść. Teraz muszę wszystkie te takie dołki wypełnić. No i potem jeszcze raz, już jest za każdym razem mniej tego szlifowania jest. Mówię, dwa razy jeszcze i to za każdym razem się mniej dodaje tej szpachlówki. Tak wam pokazuję tylko. Dobra, jedziemy dalej. No a chciałbym wam tylko powiedzieć, że cały czas ja to wszystko robię ręcznie taką listwą i używam 40 papier ścierny. No dobra, powiem wam, że wygląda pięknie. Jest teraz to gotowe na farbę, podkładówkę.
No dobra, według mnie doszliśmy do najważniejszego momentu całej tej roboty. Tutaj normalnie można kupić całkiem nowy samochód i po 4 latach ten samochód zacznie rdzewieć. To pomyśl sobie, jakby coś taką robotę robić. Jakby się tego nie zrobiło, można by wszystko wycinać, wiesz, dopasowywać pięknie tego i tak by zardzewiało. A jak pokażę wam teraz, jak zrobić, żeby to nie zardzewiało. Potrzebny jest nam o taki pistolet. Do tego się grzeje olej i się go rurką wpsikuje w każde miejsce, gdzie żeśmy spawali. Każdy spaw musi być zaolejowany i wtedy nigdy nie zardzewieje. O, na przykład tutaj w tym miejscu to jest podwójny metal, nie? To trzeba to całe napełnić olejem, żeby to doszło do spawów wszystkich. A w środku trzeba zrobić tak samo. Wszystkie te nasze spawy o tutaj i o tam i wszędzie. Wszystko musi być od środka. Wszystko musi być w oleju zalane. Całe te progi od środka, wszystko musi być zaolejowane, żeby to nie rdzewiało. Mówię wam, to jest najważniejsze. Ja mam parę samochodów i tak robię co rok i mi nigdy nic, nigdy nie zardzewiało. Trzeba wziąć wiertarkę i dziury powiercić w takich miejscach, żeby do każdego spawu można było dojść.
No i teraz na przykład tą dziurką możemy całe to napełnić bardzo dobrze olejem. A jak coś jest w oleju zamoczone, to po prostu to nigdy, nigdy nie zardzewieje. Zobaczcie, jak pięknie ten próg wyszedł. To nawet w tym progu, zanim go pomalowałem, to widzicie, takie dziurki wywierciłem. I w każdą taką dziurkę o takim czymś, widzicie? Taką rurką i to ten olej psika, widzisz, zagiąłem to, koniec zgiąłem i to bardzo, bardzo daleko psika ten olej. To można normalnie w te dziurki o tak wsadzić, widzicie? I można o wszystko psz, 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 tam wpsikać w każde miejsce. I ten olej, wiesz, to psika daleko, to on aż tutaj dojdzie do tamtego spawu nawet. I wiesz, i potem to tak sobie trochę wychodzi ten olej i go tak się, jak myjesz samochód, to go ścierasz, ale za to, no mówię, nic nie rdzewieje. To jest trik. Tutaj nawet są takie firmy, że zawozisz samochód i ci to robią, nie? Ale wiesz, jak ja to wszystko samemu zrobiłem, to ja wiem, w którym miejscu te spawy są, żeby naprawdę dojść do tych miejsc bardzo, bardzo dobrze. Też powiercimy parę dziurek, żeby tu wszędzie się dało dobrze, dobrze dojść. No a jaki olej używać? A ja tam wiem, ja używam to, co jest najtańsze. To jest olej do piły do łańcucha, on jest bardzo gęsty. Grzeję go sobie w takim elektrycznym czajniku, aż jest bardzo gorący i on wtedy normalnie wpsikujesz go i on jak się ochłodzi, to właśnie, wiesz, w każdy zakamarek wejdzie i dojdzie wszędzie i potem się dobrze trzyma, bo jest taki gęsty, nie? I jest bardzo tani, taka bańka 8 dolarów kosztuje. Dobra, pokażę wam, jak to psika daleko i super. To normalnie wszędzie dojdzie bez problemu. No, tak się to podłącza. Teraz zobaczcie na długość samochodu. Zacznę psikać od tego koła i zobaczymy, jak daleko to psika, nie uwierzycie. No, to psika prawie na długość całego samochodu. To pomyśl, jak do progu wsadzisz dziurkę, pszt, to wszystko zaolei. Trzeba tylko dobrze pomyśleć, żeby, wiesz, wsadzić w takie miejsca, żeby wszędzie doszło. Tutaj też mam dziurki na przykład. To też można to wsadzić i cały próg spsikać od środka. W tylnych drzwiach tak samo, tutaj jest, nie? Zobaczcie, jak to pięknie wszystko wyszło. Tutaj są dziurki też, widzicie? O, tu jedna, tu jedna, żeby, wiesz, Tu do środka w tym progu. Dobrze, dobrze spsikać. Wszystko, co żeśmy robili. Na przykład całe to. Te dziurki do środka. Psik, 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 psik. Wszystko, wszystko spsikać, żeby to wszystko było tym olejem nasączone. Wiem, że tak mówię o tym w kółko, no ale naprawdę to jest najważniejsze. Ja tą robotę zrobiłem bardzo szybko. Ludzie czasami się 7 lat męczą, żeby takie coś zrobić. Wiesz, wszystko wycinają tego. Ja to zrobiłem tak trochę bardziej po swojemu, szybko, ale za to już za parę dni będę znowu jeździć, a mówię, jak tym olejem tak się spsika, no to to będzie dobre co najmniej do końca mojego życia, bez problemu. I jeszcze ja co rok tak robię. Każde moje wszystkie samochody spsikuję i one w ogóle nie rdzewieją. No, tu wszystko wszędzie też. Te wszystkie dziury tu, żeby te słupki od środka, o w te, wszystko to, cały ten z tyłu, no i całe to, i całe to też tym olejem napełnimy. No, nawet błotnik od środka się cały też psika, jak już będzie zmontowane wszystko, ale zanim nawet założymy, oto widzicie tutaj, pod spód tutaj jest spaw, nie, z drugiej strony, to też tutaj wlejemy olej, żeby ten spaw był zaolejowany. No dobra, wszystko nasmarowane tak, że to nigdy nie zardzewieje. Składamy dalej.